Szóstego i siódmego maja serdecznie zapraszamy do Centrum Olimpijskiego i do Muzeum Sportu i Turystyki, gdzie wspólnie z I P N-em i z P K O L-em organizujemy konferencję naukową na temat, na temat Roku Olimpijskiego. W ten oto sposób ponad czterdziestu kilku naukowców będzie przedstawiać referaty piętnastominutowe o dziejach polskiego olimpizmu. Ale będą też kolejne, y, atrakcje. Będzie można obejrzeć dwa filmy dotyczące historii sportu. Będzie można wziąć udział tu, w tej sali, w debacie, y, znanych osobistości, dziennikarzy czy też olimpijczyków. E, Będzie można obejrzeć wystawę już rano o dziewiątej z minutami pierwszego dnia otwartej, e, w, em, na parterze Centrum Olimpijskiego. To wszystko szóstego i siódmego.